Cześć kochani, pogadajmy tak szybciutko, bo nie chce mi się każdemu z osobna odpisywać na komentarze lub po prostu odpisywać w prywatnych wiadomościach, a widzę, że powstała duża dyskusja po ostatnim T V Royalu, że gra... Mm, no dobra, nie będę tego wszystkiego wymieniał. Po prostu chciałbym y, powiedzieć swoją perspektywę, y, moje zdanie mniej więcej. Jeżeli coś was obrażę lub sam coś źle powiem, mogę zawsze zgonić. Jestem po nocce, dwanaście godzin, niewyspany i gadam głupoty. Tak możecie napisać w komentarzu. Dobra, po pierwsze, mm, likwidacja skrzyń z cyklu po bitwach. Powiem tak. Rozumiem was, naprawdę was rozumiem, że czujecie się, jakby zabierali wam coś, taką cząstkę was, coś, co było od zawsze. I ja też czuję to samo, ponieważ ten kanał też był budowany na openingach, na skrzyniach i tym podobne. I powiem wam szczerze, że też czuję, że po prostu moje serce zostało troszeczkę zniszczone, ale z drugiej strony tutaj wręcz ten odcinek ma, nie ma na celu bronienia Clash Royale, bo ja też jestem na wiele zmian negatywnie nastawiony i piszę to, ja mam ten zaszczyt, że mogę im pisać to bezpośrednio, co mi się nie podoba, co mi się podoba. A akurat tutaj pod moim kątem likwidacja skrzyń, powiem już od pewnego momentu, to może być na plus, ponieważ zawsze miałem takie przeświadczenie, że muszę mieć te sloty wolne, muszę ten cykl skrzyń grać. Te skrzynie już na pełnym koncie też mi za bardzo nic nie dawały. Myślę, że takie te lucky dropy po tych bitwach, myślę, że jak zagracie parę razy, to myślę, że może wam się to spodobać, ale ja wiem, że symbol skrzyni Clash Royale to jest po prostu no, symbol tej gry. I wiem, że ja was tutaj naprawdę bardzo dobrze rozumiem, ale ja też już myślę, że jeżeli ta gra ma naprawdę iść do przodu, to oni muszą coś radykalnie zrobić. No, czy, czy dobrze, czy źle robią, to jeszcze zobaczymy, bo myślę, że ja czekam na tą aktualizację, chyba w czerwcu ona ma być, co zapowiedzieli, że ma być ten Clash Mini. Ja czekam na tą aktualizację i mam nadzieję, że to wszystko, co jest budowane obecnie, jest budowane pod tą aktualizację, więc liczę, że tam będzie troszeczkę lepiej. Więc ja was dobrze rozumiem ze skrzyniami, też będzie mi tego brakowało. Skrzynie nie są ostatecznie wszędzie wycofane, po prostu nie będzie tych skrzyń po bitwach, więc myślę, że jak zagracie parę razy, to myślę, że będzie lepiej. Ja sam jeszcze się muszę też do tego przekonać, więc naprawdę łączę się z wami w bólu, ale tutaj akurat myślę, że może być dobry kierunek rozwoju te skrzynie zniknięcie. Drugie, sklep sezonowy. Według mnie sklep sezonowy w ogóle nie powinien powstać.
Tak, wiem, że mnie teraz będziecie hejtować, będziecie mnie obrażać, ale według mnie ten sklep sezonowy nie powinien powstać, bo to było takie rozpraszanie uwagi, na siłę próba mm, przytrzymania graczy w grze, że grasz tutaj, żeby zdobywać Pass Royale, czy darmowego, czy płatnego, do tego trzeba iść te sezonowe tokeny zdobywać, żeby tam coś w tym sezonowym sklepie kupić. Mi się to nie podobało i cieszę się naprawdę. To jest moje zdanie i widzę po wielu waszych prywatnych wiadomościach tych, tych graczy, tych lepszych, którzy długo siedzą też w Clash Royale, że ta likwidacja sklepu sezonowego jest na plus, a to z tego uwagi, że przerzucą to na Pass Royala i przerzucą to na różne eventy. I myślę, że tutaj ja się skupiałem właśnie na Pass Royalu, skupiałem się na eventach, większy, no ostatnio mniej trochę, ale myślę, że to będzie też dobre, nie będzie takiego rozpraszania, bo tu muszę zagrać, tam muszę zagrać, tu muszę zagrać i w końcu pierdyliard godzin dziennie trzeba spędzić w Clash Royale, żeby to wszystko zaliczyć. Więc myślę, że teraz jak będę grał sobie arenkę, to będę te nagrody zdobywał. Po drugie, tutaj się odniosę też do tego, że piszecie, że o, likwidują sklep sezonowy, wszystko wejdzie w płatny Pass Royale. Poczekajcie do odcinka sezonowego, do tej aktualizacji, kiedy będę mógł wam powiedzieć, pokazać, a myślę, że wasze serduszko się troszeczkę ucieszy i nie będzie już takiego dużego narzekania, że tego sklepu sezonowego nie ma. Więc tutaj dla mnie akurat to jest na wielki plus, bo już nie będę musiał tych tokenów zdobywać, żeby na przykład kupić sobie odłamek ewolucji, czy kupić sobie ememotkę, jak czasem była. To mi się po prostu nie podobało i to jest moje zdanie, możecie się z tym nie zgadzać, ja was bardzo dobrze rozumiem, ale będę się koncentrował teraz na głównej ścieżce i będę mógł zdobywać to samo. Więc mi się tutaj bardziej, bardziej to podoba. Chociaż w Pass Royale też można było te sezonowe tokeny zdobywać. Ale myślę, że to jest taki na duży plus. Yy, widzę, że wielu osób się nie odnosiło do tej nowej ścieżki. Myślę, że jak pogramy, bo tu właśnie chodzi o to, żeby pograć i zobaczyć, jak to te nowe ścieżki wyglądają, to też będą pewnie komentarze z waszej strony. Ale tak jak mówię, skrzynie, ja was bardzo dobrze rozumiem, bo ja czuję to samo, ale już w moim przypadku, kiedy miałem to konto pełne, te skrzynie, nadal miałem tą świadomość, że trzeba grać. No więc myślę, że tutaj też może być na plus. Ja wiem, że możecie się ze mną nie zgadzać, ja po prostu chciałem wyrazić swoje stanowisko i to nie jest stanowisko, które chcę bronić Clash Royale'a, bo też mam wiele im do zarzucenia, tylko że mówię, no ja się staram tego mocno publicznie, wiele razy mówiłem, że jeżeli mi się coś mocno nie podoba, staram się tego publicznie mocno nie wyrażać, bo jak ja wyrażę swoje zdanie, to zaraz może być kolejka za mną, która o, on powiedział tak samo, to musimy robić to samo, Ja was zawsze uczulałem, myślcie samemu, piszcie własne przemyślenia, dlatego się cieszę, że też wielu z was pisze te, te komentarze u mnie pod filmami i fajnie właśnie poczytać wasze opinie. Nie na każdy komentarz, jak ja mówiłem, mogę odpowiedzieć. Dzisiaj myślałem, że sobie na nocce w pracy poodpowiadam na wasze komentarze, wszystkie poczytam, ale miałem te ostatnie trzy dni w ogóle tak mocno w pracy, dały mi w kość, że po prostu no nawet na nocy nie miałem czasu zbytnio, żeby to poczytać. Przeważnie jak maszyny mi działają, to jest wszystko ok. Dlatego chciałem się troszeczkę odnieść tak publicznie, tak jak mówiłem, żebyście wiedzieli. Skrzynie w moim przypadku boli, że znikają z tego cyklu, ale cieszę się troszeczkę, że to będzie inaczej rozwiązane, a sklep sezonowy, tak jak mówiłem, według mnie nie powinien powstać, bo to jest rozpraszanie uwagi gracza. Myślę, że jak te Clash Mini, ten tryb wejdzie, to będzie troszeczkę fajniej, bo ten Clash Mini mi się bardzo podoba. No, więc czekam, czekam na to wszystko, jak będzie. Fajnie, naprawdę fajnie, że wchodzicie w dyskusję, tylko proszę, takie piszcie, piszcie mi komentarze pod względem to mi się nie podoba, bo to, to mi się podoba, bo to. I ja wtedy też te wasze opinie, uwierzcie mi, ja te wasze opinie czytam, zbieram i też staram się, jak tylko mogę, przekazać w prywatnych wiadomościach, czy na to na publicznym tam forum Supercella i też staram się tak troszeczkę stać z wami w takim, że to nam się nie podoba. No i jeszcze jedno najważniejsze, odniosę się do Clan Warsów. Clan Warsy na razie cisza. Nic nie wiadomo, co z Clan Warsami. Klany, też ostatnio te widziałem ten komentarz na czacie u mnie w klanie, że mam wywalone na klan. No, w klanie się nic obecnie nie dzieje, co ja mam płacić, żeby graczy trzymać w klanie, nie ma żadnych aktywności, żadnych wspólnych skrzyń. Clan Warsy są, nie będę mówił do czego, więc nie będę też na siłę tego grać, bo no próbuję, ale jakoś nie widzę tego. No, ja jeżeli wprowadzam jakąś aktywność do klanów, gdzie ta będzie łączyło, a nie dzieliło ten klan, to ja na pewno też z powrotem trochę wrócę, ale też mam swoje życie i inne rzeczy robię, więc czasu też na wszystko nie ma. Tyle chciałem pogadać. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie, że jeszcze trochę mnie lubicie, jeżeli dotrwaliście do końca. Napiszcie w komentarzu emotkę rakiety, jeżeli nie chcecie skomentować, chociaż to napiszcie emotkę rakiety, że łączycie się ze mną w bólu <laughs> i będę rozumiał, jak wstawicie emotkę rakiety, że dotrwaliście do końca. Dziękuję serdecznie, życzę wam miłego weekendu, a my się chyba widzimy w niedzielę na filmie. Cześć.